Cześć wszystkim. Tutaj już dziesiątego, chyba dziewiątego sierpnia w ogóle mieliś, mieliś, mieliśmy iść właśnie, miałem iść z Bacią do lasu, ale niestety zauważyłem tą piękną burzę, która się do nas właśnie zbliża. I właśnie dlatego będę ją kamerował. Tam, tam jest jeszcze druga burza, co tam też idzie. Więc teraz będę... Uuu, ale tam ziemne poszło. Więc teraz będę obserwował tą piękną burzę. O, tutaj mamy ulewę, która stąd leci. Ale tam chmura się kłębi tutaj. Jeszcze tutaj się kłębi chmura, jak widać. Idzie ładny szelf za to. Jeszcze. Z ładnymi mocno kumulusami, z oderwającą chmurą, ale ładna ściana, ściana wody jest. Chmurówki, jak widać, walą już. O! Coś tam zabłysło. O! To było, to było trochę, trochę niewidoczne. Ale na pewno to nagrałem. Tamta druga burza nas minie. Tamta pierwsza, jak widać, do nas się zbliży. Tamta druga jest jeszcze silniejsza od tamtej. Wieje poza tym ładny szelfowy wiatr. Tutaj też się jakaś burza tworzy. O, ładne mocno kumulusy się przemieszczają i szelf jest. Za to jeszcze. U, ty! Z tej chmury ocierającej się błysnęło. Niesamowite. Lepiej bym poszedł na strych, bo lepiej widać w ogóle. O! Tam się coś zabłysnęło. O! Ale wieje. Ale wieje strasznie. O! Kurde, ale bliskie było. Ja nie mogę. Z tej chmury uderzyło. Pięknie. Pięknie. Pięknisty. O! Ja pie... Ja nie mogę. Piękne. Piękna super komórka burzowa. O! A co tam się dzieje? Szelf się tworzy. O! Proszę zobaczyć, formacja liniowa się robi. No niesamowite. Ło! Ja nie mogę, z szelfa uderzyło z kowadła jeszcze z szelfowego, kurde. Ja nie mogę. No piękna burza idzie. Ja, ale jak to szybko się przesuwa, normalnie.
Super komury idą normalnie. A tutaj też się burza tworzy. Nie wiem, czy to wszystko załapie. Uuu, tak jest! Właśnie tak! Tak właśnie ma dowalać. O, mam tu kumusy na kowadle są. Widać jeszcze światło z kryształkami lodu i gradu. O kurde! Nie wiedziałem, że będzie taki trzask z tego grubego piorunu tam da, tak bardzo daleko. O, patrz! O, zobaczcie, proszę państwa, już się szelf połączył z kowadłem szelfowym. Zobacz, zobaczymy dalszą sytuację. Ale rotacje się robią, kurde. Wszędzie w tej burzy rotacje widać, ale jak to szybko... Wow, kurde, na całej komórce. Prawie, że... Uuu. Piękniste. Niestety ten szelf nas minia, ale tutaj też jak proszę zobaczyć, tworzy się szelf. Wow, pięknie. Ciekawe jak będzie z daleka widać. Ale, ale walą chmurówki. O, tornado. Nie, znaczy rotacja tam się robiła. O, kolejne kawałki chmur się łączą. O, piękne. Piękna burza idzie. Nie przechodzi. Ona idzie prosto na nas. Jeszcze tamta druga idzie do nas chyba. O. A to się chmurówka normalnie nazywa. Co się z tymi chmurami dzieje? One płyną raz w tą, raz w tą. A to jest dziwne. Straszna burza idzie. Wiedziałem, że ona będzie tak wyglądać. Uuu, no to się nazywa ładowanie. A tu co się dzieje? Oby trąba powietrzna nie była. Po jednych sekundach wali, bez przerwy po jednych sekundach. Ło. Prawie. O! Już mnie tam jeszcze? Ło! Ale doziemne.
Najsilniejsza burza tego sezonu. Wiedziałem. Wiedziałem, że coś jeszcze będzie. Ale chmurówki walą. Ale to już chyba była chmurowica tam bardzo daleko, co uderzyła. Ło, tak jest. Tak jest, właśnie. Wyłapuję wszyściuteńko normalnie. Moment, co kumulusy się wyłaniają z szelfa. Wow! Ale piękny piorunek, chudziutki. Uuu, no piękny. Pójdę teraz w domcio obejrzeć tą drugą burzę zamiast tamtej.
A Kuba już wrócił?
Wrócił dawno już. Zanim myśmy, zanim my, zanim ja przyszłem do niego. Zanim myśmy poszli do lasu. Ale tam daleko leje, ale niestety, proszę państwa, nie będę kamerowała tej drugiej burzy. Ona jest, ona jest bardzo słaba od niej, ale grzmoty miała niesamowite, ale nadeszła zmiana planów.
Bez butów na strych.
Co?
Bez butów na strych. To jest dywan.
Aha.
Ja wycierałam podłogę.
Hmm? O, będzie lepiej widać. Miałem czapkę ściągnąć. O, coś się dzieje z tą chmurą. Nie wiem. O, jaka czarna ta chmura jest na górze. Strasznie. Straszna burza idzie. Pięknym, z pięknym szelfem idzie. Normalnie. O, mantocumulusy są. O, piękna błyskawica jest. Trochę wije szelfowy wiatr, ale się zbliża. Sze... Ty gdzie to? Gdzie to? Szelfowy wiatr trochę zaczyna wiać tam daleko. Ale tam daleko wieje! Zaraz będzie uderzenie wiatru. Muszę się przygotować.
Uuu. Za tym kablem się błysło. A co się z tą chmurą dzieje? Ja nie mogę, ona wiruje. Ja kurde, co tam się dzieje? Tornado się robi. Wow.
Jest dla ciebie ta chińska herbata.
O. Zaczyna trochę padać, już kropi nawet. Ładny szelf idzie, już się wyłaniają. Się dawno wyłoniły manso kumulusy. Ale jak to szybko się przesuwa, ja nie mogę. Będę kamerował tą ulewę w ogóle. Ale piękna ta chmura. Wirowała, by się z niej tornado nie wytworzyło.